Zostaw ten cholerny kubek, pobierz sobie palce. Wypij mleko, umyj buzię, przyjdę zanim zaśniesz. To, że galaktyczny podmuch zniszczy cywilizację, to nie jest dostateczny powód, by wybuchać płaczem. Dla mnie też niezbyt łaskawy był dzień. Dla mnie też za długa zima i zła. Dla mnie też. Ale przyznaj, że w sumie się żyje cudnie i przestań wyć, przestań wyć, przestań płakać. I po co czytasz komentarze sfrustrowanych miernot? Niech się durnie trują jadem, oszczędź sobie złego.
Wrocław! Dla mnie też niezbyt łaskawy dzień. Dla mnie też za długa zima i zła. Dla mnie też los cebula i krokodyle psy. Przestań wyć, przestań wyć, przestań płakać. A, dla mnie też niezbyt łaskawy dzień. Dla mnie też za długa zima i zła. Dla mnie też los cebula i krokodyle psy. Dokładnie tak! Tego wam życzymy, kochani, żebyście nie mieli powodów do zmartwień, do rozterek, do smutku. Dostaliśmy kartkę. W sumie myślałem, że to jest jakiś rysunek, ale to jest prośba. Koma, czy mogę na scenę? Proszę, uwielbiam was. Zapraszamy na scenę. Chłopaki, pomóżcie, bowiem wchodzi tutaj młody człowiek. Iga, chodźcie, chodź, posiedzisz sobie z nami na piosence. No i żegnamy się z wami razem z Igą. Utworem pod tytułem 100 tysięcy.